3, 2, 1, start. 12 minut przed Państwem. Pokonujemy jak największy dystans.
785 osób wzięło udział w teście Coopera w Lesznie, który był sprawdzianem własnych możliwości. Wystarczyło poświęcić na to 12 minut. W tym czasie należało pokonać jak najwięcej okrążeń, a można to było zrobić biegnąc czy maszerując. Na starcie stawały osoby w różnym wieku. Były kilkuletnie dzieci, młodzież i dorośli. Niejednokrotnie obok siebie biegli rodzice ze swoimi pociechami. Wielu uczniów wystartowało, licząc na dobrą ocenę z wychowania fizycznego.
12 minut to dużo?
Nie.
Ile pokonałaś?
2100 metrów.
Czyli jaki masz wynik?
Pół na pół.
Pół na pół. Pierwszy raz w teście?
Nie, drugi.
I jak wtedy było? Dzisiaj lepiej z tą kondycją twoją?
Trochę słabiej.
Jak tam po biegu?
No bardzo dobrze.
Ile?
2400.
Zadowolona?
Tak.
A pierwszy raz w biegu?
Nie, już czwarty.
No i jak z tą kondycją jest? Lepiej?
Coraz lepsza.
Coraz lepsza, ale to znaczy, że trenujesz na co dzień? Coś się robisz?
Nie, ogólnie praktycznie chodzę tylko do szkoły i na WF-ie tylko ćwiczę.
To odliczamy. 3, 2, 1, start.
Widzę numer, czyli biegnie pan.
Tak, zdecydowałem się biegnąć.
Pierwszy raz taki sprawdzian?
Pierwszy raz taki sprawdzian, tak.
Dlaczego?
No, w celu sprawdzenia swojej kondycji, jak to wygląda w tym wieku teraz.
A trenuje pan coś, ćwiczy?
Nie, nie, nie.
Czyli tak z marszu startuje.
Bardziej tak amatorsko rowerkiem, ale rekreacyjnie, ale taki wysiłek, typowy bieg przez 12 minut to pierwszy raz.
No właśnie, 12 minut to dużo czy mało?
No zobaczymy. Myślę, że dam radę.
Startujemy. Znaczy, całą rodziną przyjechaliśmy.
Rodzinnie?
Tutaj najmłodsza pierwszy raz dzisiaj będzie startować. A Amanda co roku startuje.
I jak, a ty?
Ja też? No muszę, no inaczej byłby wstyd.
No to w takim razie, jak to z tą kondycją jest?
Trzeba dawać przykład. Ja akurat mieszczę się w tym, co mam się zmieścić. Na szczęście tak, ale mogłoby być lepiej.
Czyli jesteś zadowolony. Dziewczyny, a wy? Ty już kolejny raz startujesz? I jak to jest z tą kondycją? 12 minut to dużo, mało dla ciebie?
Tak średnio.
Ale jesteś szybsza od ojca?
Czasami.
A ty? Ja wczoraj cię widziałam w przedszkolu 21. To już takie przygotowania chyba były, tak? Do biegu.
Tak.
I jak tam wczoraj na olimpiadzie?
Dobrze.
I dzisiaj jak pójdzie?
Dobrze.
Test Coopera na stadionie lekkoatletycznym zorganizował Akademicki Związek Sportowy Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Lesznie.